Cześć, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj niedziela, południe. Wczoraj pogoda była trochę lepsza, więcej słońca, ale dzisiaj grunt, że nie pada, nie wieje za mocno, także też jest względnie. Słuchajcie, dzisiaj wybieram się na zlot pojazdów zabytkowych. <laughs> Nie do Świdnika, bo w ten weekend też trwa zlot w Świdniku od piątku, dzisiaj się kończy. Nie, dzisiaj wybieram się do sąsiednich Rusinowic. Tam odbywa się już piąta edycja zlotu starych pojazdów. W poprzedniej edycji jakoś nie za bardzo miałem możliwość wzięcia udziału. Czasowo, wiadomo, różnie to bywało, zawsze mnie to mijało. Dzisiaj niedziela, czas pozwala, także wybieram się tam i nakręcę odcinek, zdam relację, jak tam było, co tam się działo. Także co, wiesia gotowa, wczoraj wysztyglowana. Także co, palimy wiesie i ruszamy w trasę. Dobra, słuchajcie, zajechałem na miejsce właśnie przed sekundą. Jeszcze 15 minut do rozpoczęcia zlotu. Powoli sprzęty się zjeżdżają. Są motocykle, są ciągniki, traktory, samochody osobowe też. O, tu jakiś Peugeot teraz. Citroen, przepraszam, Citroen. <laughs> Słuchajcie, także pomału ludzie się zjeżdżają. Tutaj mamy przed wami teraz jest scena muzyczna, tam jest oprawa. Pan tutaj gra muzykę. Tam wyżej dalej, za chwilę tam podejdziemy. Są stoiska gastronomiczne, tam się też odbędzie głosowanie na najpiękniejszy pojazd z lotu.
Także no, początek wydaje się ciekawy. Nie wiem, pierwszy raz tu jestem, także wszystko też wyjdzie w praniu. Jak się więcej sam zjedzie sprzętu, to też sfilmuję, pokażę wam, jakie motocykle, jakie pojazdy przyjechały. O, proszę. Kolejne przyjeżdżają, widać na drodze. Także na bieżąco będę po prostu pokazywał. Tu przybywa, jest ich coraz więcej. Pokażę wam tu tak. Zobrazować. Ustawiają się już powoli. Tam jest alejka trochę z nowszymi sprzętami. Współczesne motocykle. Teraz będzie taka parada, objazd miejscowości całej. I potem wszyscy wracamy tutaj na zlot i po prostu będą dalsze atrakcje. Będzie ogłoszony konkurs na najpiękniejszy pojazd. Także ruszamy w trasę i widzimy się za chwilę z powrotem.
Dobra, już po paradzie. Ach, ten zapach mipsolu, się nadymiło. Podejdziemy sobie tutaj zobaczyć no, motocykle. Zaczniemy od tych nowszych. Ale strasznie muzyka głośno gra. Tutaj to raczej Współczesne pojazdy same, nic z klasyki. Dobra, słuchajcie, teraz przejdę tutaj alejkami i pokażę, jakie sprzęty są zaparkowane, jakie stoją. Zacznijmy od lewej strony od motocykli. Proszę, jakie ładne DKW. WSK, dwuramówka, Yamaszka,
No zaraz pójdziemy.
Simpson, skuter, MZ 150. O, jest moja Wiesia, <clears throat> numer 20.
No i za chwilę będzie specjalna dedykacja dla wszystkich wspaniałych dzieci, którzy kończą wakacje.
Proszę, jaki fajny tandem.
A może do przedszkola, a może do pierwszej klasy, a może już do ósmej.
Teraz mamy druga alejka samochody.
Przypominam o przejażdżce darmowej pojazdem.
O, Trabant.
Albo motorem, albo traktorem, albo jakimś wybranym autkiem, albo rowerem.
Tutaj się zaczynają ciągniki, maszyny rolnicze. Proszę. Ursus C328. O, Massey Ferguson, Ursus 60. No, ładnie, ładnie zrobiony. Zetor. Tu coś mniejszego. I znowu Ursus C328. Dobra, także widzicie, jest tu trochę tego. Nie sfilmowałem jeszcze wszystkiego. Pójdę tam zaraz, tam jest takie fajne wzgórze. Zrobimy taki ładny widok, panoramę na to wszystko. A tu wam jeszcze pokażę samochody. Tu jest druga, jak gdyby taka alejka z pojazdami. Już motocykli nie ma, tylko same auta. <clears throat> Kolejny Trabancik. Tu jest coś amerykańskiego, Lincoln
Wybieramy najfajniejszy pojazd.
Highway Patrol.
Dla naszych fajnych dzieci.
Tu już trochę nowsze modele, ale jest duży Fiacik jeszcze. Fiat 125P. Proszę.
Zatrzymujemy się, zmęczeni dzieci. Mamusia zmęczona i nie.
Tutaj Golf, trójeczka.
Piątki, dzióbki, skrzydełka, kuferki. A i przyspieszymy, co?
Tutaj też Golfy. Mercedes. Proszę, jaka ładna syrena. Syrenka trzydrzwiowa. Bardzo ładna. Volkswagen Garbus. O, kolejna syrena. Ale ładnie zrobiona. Piękne. Mercedes. No i to. Tutaj wszystko. Idziemy teraz trochę się napić kawy. Zobaczyć tam te, no jak to się mówi, stoiska gastronomiczne. Coś zjeść. W międzyczasie trwa konkurs. Można głosować na najładniejszy pojazd tego zlotu. Także, no i są też atrakcje dla dzieci, jakieś tam dmuchańce, malowanie twarzy, bańki mydlane. Dużo ludzi z dziećmi, także też fajnie. Fajnie, że pogoda trafiła, bo no w sensie gruży nie pada, nie? Nie ma co prawda słońca, ale jest tak fajnie ciepło, nie ma wiatru, nie pada, także można niedzielę fajnie spędzić miło. Dobra, słuchajcie, tu jest taka fajna górka. Stąd to fajnie wszystko wygląda. Wszystkie pojazdy, motocykle, samochody. Jak na Rusinowice dosyć fajnie. Jest tu trochę tego. Tam są, proszę, ławeczki, stoliki, można sobie usiąść. Tu jest strefa żuka. Zaraz tam podejdziemy, zobaczymy, co tam jest, bo jeszcze nie byłem. O, jeszcze strażacki maluch z przyczepką. Strażacki maluch z przyczepką.
Straż Lubecka. Zobaczcie sobie, jaki żuczek. Strefa żuka. Można sobie kupić coś do picia, do jedzenia, wesprzeć zbiórkę na ten tutejszy ośrodek właśnie. Taki zrobiony z żuka po prostu.
A tymczasem Bałałajka, muzyka miłości, a ja witam Państwa bardzo serdecznie. Wybieramy najfajniejszy, najpiękniejszy, najlepszy roku 2000.
Ciekawy pomysł. Tutaj się właśnie oddaje głosy, zaraz pójdziemy zagłosować. Bo tu i uczestnicy głosują i po prostu ludzie przyjezdni tutaj, przechodnie mogą podejść, oddać głos na dany pojazd. Trzeba tylko podać numer pojazdu i tak trwa te głosowanie. Tam mamy namiot z jedzeniem, ale oczywiście
I przypominam, że wybieramy sobie najfajniejszy pojazd, na który można nawet darmowo się dzisiaj przejechać właśnie tutaj po naszych Rusinowicach.
stoisko z żarciem najbardziej oblegane, czyli najdłuższa kolejka. Tam jest oprawa muzyczna, gra sobie DJ, ładne ławeczki, można sobie usiąść, wypić piwko, zjeść kiełbasę, co tam, cokolwiek. Tutaj jakieś zabawki, pamiątki dla dzieci.
Bałałajka, muzyka miłości, kochani. A my przejdziemy do utworu drugiej.
O, dmuchańce w oddali.
O, i przypominam o przejeździe bryczką, która również
Tam malowanie twarzy. Popcorn i jakieś przekąski.
taka ładna,
Także dosyć fajna, fajna lokalna impreza.
taka.
No nic, trochę tu pospacerujemy i pooglądamy, co tu jeszcze ciekawego.
Jadymy!
Słuchajcie, jest już taka fajna perełka. Co prawda nie motocykl, ale pokażę wam, jaki piękny samochód jest na zlocie. Mercedes Adenauer. 54 rocznik. Kurde, ale zrobiony. Piękny. Ale maszyna.
Kochani, świętujemy piąty zlot, kochani. Przypominam, witam serdecznie wszystkich gości. Przypominam o darmowym przejaździe
Zerkniemy do środka.
albo motorowerem, albo ciągnikiem, który właśnie jeździ po okolicach Rusinowic.
Drewno wykonane z orzecha włoskiego.
Zapraszam. Przejażdżką bryczką, oczywiście traktorem, czy jakimś innym pojazdem.
Piękna maszyna, rarytas. Zlot dobiega końca. Pojazdy się już pomału ewakuują, ja również. Na koniec tylko powiem, że konkurs całego zlotu na najpiękniejszy pojazd wygrał pokazany wcześniej <laughs> Mercedes, ten Adenauer. Także w sumie no nie dziwię się, bo kurczę, samochód piękny, naprawdę coś pięknego. Także on zgarnął tutaj główną nagrodę. Dziękuję za oglądanie filmiku, zapraszam do polubienia oraz do subskrybowania mojego kanału. I to tyle na dzisiaj. Dziękuję i do zobaczenia.